Witamy ponownie na kanale Boska Cząstka.
Witam, tu Emanuel.
Dzisiaj ciąg dalszy rozmowy, którą już jakiś czas temu opublikowałam. Wcześniej rozmawialiśmy o dyskryminacji osób otyłych. Dzisiaj obiecana kontynuacja na temat, nazwiemy to dyskryminacją osób L G B T, ale raczej nam chodzi na obustronne relacje L G B T ze społeczeństwem.
L G B T.
Ponieważ mówiąc o dyskryminacji, wydaje mi się, że tutaj trzeba by mówić o obu stronach oraz o tym, czy środowisko L G B T samo jest tolerancyjne względem siebie nawzajem, względem y, innych y, osób.
W związku z tym, że najistotniejsze kwestie poruszyłam w dalszej części rozmowy, a wiem, że większość widzów kończy oglądanie po około dziesięciu minutach, postanowiłam także i tę część podzielić na dwa odcinki. A zatem wkrótce ukaże się ciąg dalszy i zakończenie tej rozmowy, w którym to przejdę do najistotniejszego sedna wszystkich problemów.
Zacznijmy może od tego, co Ciebie spotkało, co Ciebie zaskoczyło. Emanuel od zawsze bardzo sympatyzował praktycznie ze wszystkimi grupami chyba dyskryminowanymi, prawda?
No tak, bardzo takie właśnie grupy jakoś prześladowane, opresyjne.
Kiedy słyszysz, że... Tak, czyli zarówno L G B T, jak i właśnie bardzo się przejmujesz, kiedy dyskryminują grubasów, tak?
No tak, dokładnie.
Dlatego ciebie to też bardzo rozjusza. No i bardzo takie parszywe traktowanie tych ludzi, często bardzo niesprawiedliwe, to, to ciebie rusza, ale no, tak samo jesteś wrażliwy na punkcie krzywdy zwierząt, tak? Także też zawsze się, zawsze się bardzo przejmowałeś tym, co się dzieje wokół ym, środowiska L G B T i było ci zawsze bardzo przykro, o, na przykład kiedy słyszałeś wypowiedzi polityków, prawda?
No dokładnie. No to jest katastrofa.
Y, to jest katastrofa, to, to co y, no nawet y, jeszcze Andrzej Duda, co...
Że ideologia, te strefy wolne od L G B T to również jest przegięcie.
Y, tak, więc to wszystko ciebie zawsze bardzo ruszało i bardzo zawsze sympatyzowałeś y, z tym środowiskiem. Tym bardziej byłeś zaskoczony postawą jedynego kolegi, jakiego masz, który jest przedstawicielem, możemy tak powiedzieć, przedstawicielem tej społeczności, który jak mało kto okazuje się być bardzo nietolerancyjny względem ciebie, tak? <laughs> Emanuel był bardzo zaskoczony, że właśnie taka osoba najbardziej ze wszystkich znanych mu osób czepia się go, że jest za gruby, że ma nieodpowiednie włosy, że czemu długie, Z jakiej racji, co to ma znaczyć, tak?
Da, da, że...
Chcę ciebie odchudzać, chcę ci ściąć włosy i bardzo chcę też zmienić ci, ci konstrukcję psychologiczną, chcę, żebyś przestał mieć zespół Aspergera, tak po prostu. Nie akceptuję, nie toleruję tego, że twojego stanu zdrowia, tego, że jesteś lekko autystyczny od urodzenia. Chciałby, żebyś po prostu porzucił swoje problemy, <laughs> stał się normalny, <laughs> znormalniał, tak?
Tak, prawo jazdy miał.
Tak, zdobył prawo jazdy i w ogóle funkcjonował jako osoba w pełni zdrowa. Jego to zaskoczyło. Mnie natomiast aż tak bardzo to nie zaskoczyło, gdyż ja akurat troszeczkę więcej osób w swoim życiu spotkałam z przedstawicieli, można powiedzieć, tej społeczności i również od nich samych słyszałam, że y, zwłaszcza geje, że są bardzo często osobami bardzo nietolerancyjnymi, y, bardzo zafiksowanymi na punkcie wyglądu, estetyki. Pamiętam słowa takiego młodego geja, który był akurat typem takiego ślicznego chłopca, zadbanego, urodziwego z natury. Był on jeszcze wtedy młody, tam może miał ze dwadzieścia lat i on już wtedy się skarżył, że jest za brzydki jak na geja, że geje są bardzo wymagający, że są bardzo krytyczni w stosunku do wyglądu, co się tak bardzo komponuje z tym doświadczeniem Emanuela, że został skrytykowany jak nigdy właśnie przez geja. Jego wygląd został od stóp do głów skrytykowany, czego nigdy nie zrobiła żadna dziewczyna, czy w żadnym innym środowisku takie coś go nie spotkało. I zainteresowałeś się tym zjawiskiem i szukałeś y, też informacji w internecie, tak?
No, po niemiecku.
Natknąłeś, tak, natknąłeś się na ciekawe wideo, gdzie faktycznie ta informacja się potwierdza, tak?
No tak, no to film, no to to jest reportaż, nazywa się Dlaczego środowisko gejów jest nietolerancyjne. Mówi na przykład, że codziennością jest niestety no, fiksacja na wyglądzie, na przykład nie może być włochaty, nie może być za gruby, nie może być jakiś, nie wiem, no mowa nienawiści też czasami się zdarza.
Ale powiedziałeś też coś więcej, że jeżeli...
Że nawet kryteria są takie też, że, że ktoś nawet musi mieć, nawet ktoś napisał w komentarzu, że maksymalnie gdzieś musi mieć ze dwadzieścia lat, jak masz, nie, jak masz więcej gdzieś tak niż dwadzieścia lat, to, to już, to już po prostu jakoś taki jakby,
No już się nie liczysz w tym środowisku, tak?
że się nie liczę, że coś takiego jakby, że musi być ładny, młody, taki bardzo, nie wiem.
Czyli musi być bardzo ładny, bardzo młody, tak?
Nie wiem.
Yy, musi yy, sprostać bardzo wielu, bardzo wyśrubowanym kryteriom.
Ym,
Że nawet wiek y, bardzo młody jest preferowany.
mhm, mhm. Czyli y, widzimy też ageism i to w skrajnej postaci. Ageism, y, jak najbardziej przeciwieństwo ciało pozytywności, tak?
I że fiksacja tego głównego nawet y, osoby tej, y, co tam mówiła, że właśnie, że tylko ich interesowało jedno, tylko jedno.
Aha, czyli mhm, tylko się przespać.
Że, że przespać się. Tak.
Czyli też y, osoby y, z tego środowiska skarżą się na to, że ciężko im jest znaleźć, tak, że ciężko jest im wejść w związek, znaleźć partnera, ponieważ y, wszyscy są chętni tylko i wyłącznie do tego, aby się po prostu przespać, tak?
Że taka powierzchowność. No i też właśnie te kryteria, właśnie też mm, duże wymagania.
Tak, i y, tak, powierzchowne spojrzenie, czyli bardzo takie przedmiotowe traktowanie y, ludzi, partnerów, imprezowanie, tak, to też y, nieraz słyszałam, że łatwo jest imprezować, łatwo jest y, znaleźć sobie, powiedzmy, partnerów przygodnych, natomiast o wiele trudniej jest o związek, prawdziwy związek, prawda?
No.
Y, I ta osoba się skarżyła, że y, o ile łatwo jest o przygodnego partnera na jedną noc, o tyle graniczy z cudem znalezienie partnera na poważny związek, prawda?
Mhm.
Y, Dlatego wydaje mi się, że y, potrzebna jest debata chyba wewnątrz środowiska na temat ich własnych problemów, ich własnych problemów też z dyskryminacją, z tolerancją y, i chyba uzgodnienie pewnych priorytetów, zanim też wyjdą do społeczeństwa. Wydaje mi się też, że w ramach y, tych swoich parad y, troszeczkę kiepsko komunikują y, swoje postulaty. W ramach tych marszów równości co oni komunikują? Że chcą równego traktowania z resztą społeczeństwa.
A jednak mówiłaś, że trochę dziwnie się czasami eksponują, ubierają.
No właśnie, właśnie, czy w taki sposób, czy to w jaki sposób oni y, ten przekaz nam przekazują, y, jest spójny z treścią tego przekazu. Y, Bo jeżeli chcą pokazać nam, że są normalnymi obywatelami, takimi samymi jak my, którym można na przykład powierzyć wychowanie dzieci, bo między innymi także o to się rozchodzi y, dyskusja, y, to dlaczego w tak dziwny sposób nam to pokazują?
Mhm.
Ja tam widzę często jednostki,
Może ta frustracja, eskalacja jakaś frustracji, jakaś eskalacja.
no ale to może niech rozwiążą swój problem psychologiczny, zanim chcą coś y, przekazać społeczeństwu, bo moim zdaniem, tak, moim zdaniem jest tam, jest to trochę sprzeczne.
Trochę dezinformacji też.
Jeżeli ktoś chce pokazać, że jest normalnym obywatelem takim samym jak my, chce być tak samo traktowany, a jednocześnie pokazuje, jak bardzo jest dziwny i jak bardzo zafiksowany na punkcie na przykład wyglądu, bo wydaje mi się, że to, w jaki sposób oni tam, yy, w jaki sposób oni są zrobieni,
Bo może oni niekoniecznie do literki G się poczuwają.
yy, tylko chodzi, nie, chodzi mi o to, ile tam czasu, ile tam czasu i inwestycji zostało przeznaczonych na wyszykowanie się.
Bo oni to wiesz. To coś jest dużo więcej tego. No mimo wszystko może nie musieliby.
Wydaje mi się, że przekaz tego, tych marszy, tych ich manifestacji nie jest przemyślany, nie jest wewnętrznie spójny. Ponieważ mnie jest obojętne, czy to jest transwestyta, czy to jest zwykła dziewczyna hetero. Ja generalnie nie lubię ludzi, którzy kręcą się wokół własnego tyłka tylko i wyłącznie, którzy poświęcają długie godziny na własny, powiedzmy, imidż, na...
<laughs>
I gdzie...
No bo te drag queeny.
No dobrze, jeszcze artysta estradowy, który powiedzmy jest je, częścią jego zawodu, yy, przebieranie się, to nie, jeszcze, to jeszcze jestem w stanie zaakceptować.
No tak.
Tak samo jak częścią zawodu modelki też jest yy, wyjątkowa dbałość o wygląd i, i powiedzmy też przebieranie się jest to częścią jej zawodu, to, to akurat to jeszcze jestem w stanie zaakceptować. Ale generalnie ja byłabym skłonna tak samo potraktować, załóżmy geja, który kręci się wokół własnego tyłka, wokół y, imprez, wokół y, seksu, wokół własnego wyglądu, jak dziewczynę, która na przykład przechodzi na dietę keto, y, y, tak eks-wegankę, która porzuca moralność, porzuca wszyscy, cały świat wartości po to, żeby się troszeczkę odwodnić na diecie keto i mieć ciut bardziej zarysowane mięśnie. Akurat ja nie zapomnę nigdy y, takiej ikonki, takiej miniaturki. Widzieliśmy ją często właśnie na tych kanałach y, antywegańskich, że dziewczyna, dwa zdjęcia mamy, y, jako weganka i na diecie keto. Na obu zdjęciach jest równie szczupła, równie zgrabna, młoda dziewczyna, która jeszcze prawdopodobnie nie zaznała problemów zdrowotnych i z otyłością nigdy nie miała nic wspólnego. Na obu zdjęciach ma mniej więcej podobną masę mięśniową, ale jaka jest jedyna różnica, to to, że na tej wersji keto wyraźnie się odwodniła, przez co ma bardziej zarysowane mięśnie. I w imię ledwie zauważalnej mikroróżnicy Ona porzuca wszystko, co ma sens w życiu, wszystko, co jest y, jakąś wartością i przechodzi na pasożytniczy tryb życia po to, żeby uzyskać ten efekt. No to ja niestety takimi ludźmi gardzę, obojętnie czy jest to dziewczyna hetero, czy będzie to gej, który całymi dniami się pinży, a potem z braku czasu zje na szybko w K F C i, i...
No, karniwor.
Ponadto, co ma wspólnego osoba na przykład aseksualna, która też w jakiś tam sposób jest wliczana w tą całą społeczność, na przykład z osobą zafiksowaną na punkcie seksu i, i imprezującą?
No, w tą, w tą tak, społeczność. No bo nie są normatywne po prostu, nie są tak normatywne według tych jakichś tego, no.
No właśnie, a kto jest normatywny?
Nie wpisują się w taki normalny model.
Już samo to... Oz- no właśnie, ale właśnie, tylko co jest normalnym modelem? Czy istnieje coś takiego jak normalny model? Czy wśród osób hetero również nie ma osób zafiksowanych na punkcie seksu, seksoholików, osób pustych, próżnych, pinżących się, prowadzących pasożytniczy tryb życia,
Pasożytniczy zwłaszcza.
żywiącym się kosztem innych istot? Ja widzę takie same postawy tutaj i tutaj. Ja nie widzę, dla mnie ta linia podziału na osoby jakieś normatywne i nienormatywne jest absolutnie sztuczna i
No bo oni nie chcą być w jakiś taki ten model, że, że czują po prostu przerażenie po tym wszystkim, jakie, jakie sytuacje się działy, na przykład, że te strefy wolne od L G B T i wszystko im się tak przeraziło ich to pewnie.
dobrze, yy, okej, okej, bo tu mamy moim zdaniem o wiele głębszy problem, który jest źle zdefiniowany i źle wyartykułowany. Podział właśnie na jakichś normatywnych i nienormatywnych jest yy, głupi, sztuczny. Takie same postawy i takie same problemy spotykamy i tutaj, i tutaj. Natomiast istnieje pewien problem, bardzo poważny, który właściwie nigdy nie został wyartykułowany.
I o tym porozmawiamy już w kolejnej, ostatniej części tej rozmowy, która oczywiście ukaże się za jakiś czas. Nie będzie to następny odcinek na kanale, gdyż przeplatam tematy. Ale obiecuję, że ukaże się wkrótce. Dziękujemy bardzo za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce.